Gdy mąż zasnął, to postanowiłam przeszukać jego telefon. Znalazłam trzy numery, które były zapisane jako serduszko moje, kochana łezka i bogini moich snów. Pomyślałam, że nie odpuszczę i zazdrosna zaczęłam dzwonić pod czule opisane numery przez tego romantycznego kozła. Zadzwoniłam na pierwszy numer, odebrała moja mama. Jakie to miłe z jego strony, że tak kocha moją mamę. Zadzwoniłam na drugi numer, odebrała moja siostra. No coś pięknego, że siostrę tak czule nazywa. Zadzwoniłam na trzeci numer. I zadzwonił mój telefon. Rozpłakałam się tak, że tak niesprawiedliwie go osądziłam, oceniłam i że podejrzewałam go o zdradę. Opowiedziałam o tym mamie i siostrze. Mama się bardzo rozczuliła i kupiła mężowi w prezencie na urodziny, które miał następnego dnia, złoty zegarek. Siostra była bardzo mile zaskoczona i kupiła mu motor, o którym zawsze marzył. Ja wypłaciłam wszystkie swoje oszczędności z konta i kupiłam mu nowy samochód. Mój mąż przyjął prezenty, trochę nawet łezka wokół mu się zakręciła, później spakował prezenty i wyprowadził się do tej, która w telefonie była zapisana jako Elektryk Zbyszek. <laughs>